Hi, hi, ja jestem WalkiriaLps i yy, wyzwanie cały odcinek, jestem mega energiczna, więc jeszcze raz. Więc hej, hej, jestem WalkiriaLps, a przed wami zbyt energiczna Walkiria, więc super. Dziś ze mną jest Deichmann.
Elo melo.
No, trzy, dwa, zero, jakie to jest stare, siema Domi, przyszłaś do nas.
To było pięć lat temu modne.
Pięć lat temu to ty... Nieważne. Daria i Dominika jest tam y, żująca gumy balonowe, prawda? Dominika, powiedz coś.
Tak.
Ale powiedz coś jeszcze.
Gumy balonowe.
Nowe.
Gumy balonowe.
Dominika, czy chcesz powiedzieć coś do widzów?
Romys. Nie powiem co.
Cicho! Chcesz powiedzieć coś do widzów?
Mhm.
Co chcesz powiedzieć?
No nie wiem, nie.
Dobra, no to nie. Tu mamy Rosie. Dobra, więc dziś Daria nagrywa odcinek, chyba że Dominika, ty też chcesz nagrywać, czy nie?
Mm, nie.
Okej. Więc dziś Daria nagrywa odcinek pod tytułem Znajoma versus B F F, czy tam koleżanka.
A co ty mnie zmuszasz?
Nie zmuszam.
He, nie umiem gadać.
Więc dziś nagrywa znajomy versus B F F, czy tam znajoma versus B F F. Blablabla. Więc, ej, miałam być energiczna. Więc jeszcze raz, hej, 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 ja jestem WalkiriaLps, a dziś odcinek nagrywa Deichmann! I Daria dzisiaj nagrywa odcinek pod tytułem Koleżanka versus B F F lub znajoma, jak to woli.
Dychę.
Więc dziś ja będę tam sobie z tyłu siedziała i jadła, jadła
Citosy.
Twixa, może, coś takiego, no nieważne. A Dominika będzie jej towarzyszyła, nie? No nie, znowu nie wyszło energii. A Dominika będzie jej towarzyszyła, nie? I y, y, ja będę na łóżku tam siedziała raczej, y, o nie, no, no nieważne. Y, więc, au, mm, tło. Więc, y, więc ode mnie to tyle i teraz Deichmann wchodzi do gry.
No. Jakby co, to sorry za hałasy, ale nagrywamy obok okna.
A my jesteśmy na... Y, a tu jest dom akurat na idealnie ruchliwej ulicy, bo innego przejazdu nie ma, więc... Jeżeli będą jechały ciężarówki, to Daria spróbuje zrobić cięcie, a jeżeli nie, to I'm sorry.
Ciężarówki! Głupie ciężarówki! Spację też będzie może słychać, lol. Dobra, więc B F F będzie Dora, a koleżanką będzie Bądzicha. Lol, trochę za mała kadra. Koleżanka. O, pomóc ci tak, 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 auć boli. O. B F F. No.
To nie miało sensu. Ej, a jak ty to zrobiłaś? Nie wiem. Aha, to fajnie. Ej, wiesz... Ej, weź, że Meksyk się zakochał w Emilce. Ej, co? Jak to? Na serio? No. Koleżanka. No to umawiamy się na piątek, tak? No, chyba tam przyjadę na takie dwie godziny. To fajnie. To spotykamy się w piątek. Pa, pa. No to umawiamy się dzisiaj na dwunastą, tak? Ej, co? E, no tak. Ty weź pakuj się i zaraz się spytamy, czy możemy u siebie nocować. Ej, ty dobre, to dawaj. Koleżanka! Ja ostatnio miałam taki pyszny obiad. Ty, au, a co było? E, no tam było jakaś dobra sałatka i coś takiego. O Boże, jak dobra sałatka, to, to, to luksusowo, no. No, żyjesz? Au, tak. B F F. Ej, wiesz co? No nie wiem co. Rosie ostatnio zjadła wszystkie kebaby i nie zostawili ani jednego. No nie zostawiła. Jak to? To ty ciekawe, czy ona się nie najadła. Na pewno się najadła. Ej, <laughs> nie, no, no. Przecież jak ona mogła zjeść yy, wszystkie kebaby? No tych, no nie wiem ile, no tych kebabów tam było chyba pięć. Wow! Teraz Walkiria przyjmuje jedną scenkę. A tak właściwie dwie. Więc ustąpiam scenę. Nie umiem mówić. Po prostu jest wolna scena dla Walkirii.
Chodzi walka. Będzie coś na podobę mojej prawdziwej B F F. Jeszcze wytłumaczę. To będę ja, a moją przyjaciółką będzie ta jamniczka. Zaczynajmy. Dobra, co robimy? Gotujemy! Ty tak, chodź! Dobra, co gotujemy? Eee, może sałatkę. Dobra, dobra, sałatkę. To robimy sałatkę. To ym, wyjmij z lodówki ogórka, a ja wezmę, pociacham pomidora, dobra? Dobra. Więc to była B F F. Pozdrawiam, Lena. Tym razem z koleżanką. Dobra, to co robimy? E, no nie wiem, może mm, pogadamy? No spoko, to może... Um, o czym można pogadać? Nie wiem. Um, ten, y, no... Um,